Dzień dobry. Witam ze Szwecji. Pogodę mamy piękną. Po drodze musiałem się położyć na jakieś dwie trzy godzinki. Nie pamiętam dokładnie ile, bo nie sprawdzałem, o której się kładłem. Eee, w każdym razie, okolice godziny dziewiątej rano mi jeszcze zostało tam poniżej ośmiuset. Jeszcze jest co robić. Tak się zastanawiam, bo zjadłbym coś w sumie. Nie chce mi się wstawać, nie mam za bardzo czasu. Ale Szwecja mnie odrzuca trochę cenami. Znaczy nie wiem, po ile tu jest. Słyszałem tylko, że tani kraj to to nie jest. No ale chyba się zdecyduję, no raz się żyje, nie? Wiem tylko jedno, że jadę na takie zadupie, że jak to moja ulubiona spedytorka powiedziała, napisała mi es em es a, że no, jedziesz na takie zadupie, że usłyszymy się chyba dopiero za miesiąc. Haha! Taki dowcipek. Nieśmieszne. W każdym razie, no co, no nie rozgaduję się, bo to jest bez sensu, żeby się rozgadywać i rozwodzić na temat... O kury! Nie wiem, czy widzieliście. Biały G T R! G T R! Ale dobra, wracając do tematu, całkiem na poważnie. Damian, bądź poważny. Jestem poważny. Drodzy widzowie, nie rozgaduję się dłużej na temat, na który się rozgadywałem, ponieważ był to temat bez sensu. Rozgadywałem się całkiem tak bez sensu, że mówiłem masło maślane, tak jak mówię w tym momencie. Zapraszam na program. A, i zapomniałem wam dodać, że jestem w okolicach Sztokholmu, znaczy już za Sztokholmem. Ale to tak w ramach informacji, nie? Jedziemy dalej.
Wow, wow, wow. Jechałem sobie, się nie odzywałem. Tu jest naprawdę pięknie. Muszę to przyznać, że tu jest naprawdę pięknie. Sami popatrzcie.
Szczerze mówiąc, to miałem taką cichą nadzieję, że spotkam tu większą zimę niż to, co, niż to, co spotkałem. Ale to, co spotkałem, i tak robi na mnie niesamowite wrażenie. Więc nie będę narzekał. W ogóle w Szwecji jestem pierwszy raz. Dla zainteresowanych autostrady w Szwecji, przynajmniej dla aut małych, do trzech i pół tony są darmowe. W Danii autostrady również są darmowe, płatny jest most pomiędzy Danią a Szwecją. Pomiędzy Kopenhagą a Malmo, Malmo chyba. Nie, nie, ale on tutaj gdzieś na wysokości Malmo jest. Ja płynąłem promem. Tak, autostrady są darmowe. Trzeba uważać na różne dziwne jelenie w północnej Szwecji i tak dalej, bo tego łazi podobno pełno. Natomiast bardzo ładne drogi. Nie mogę na to narzekać. Zostało mi do celu czterysta kilometrów. Ja po drodze będę się musiał dotankować, ponieważ tych kilometrów było tyle, że, że już paliwo... No jeszcze mam paliwa, ale nie chcę zostawiać sobie, wiadomo, rezerwy, tak? Nie wiem, co będzie jutro. Że nie rozgadując się, jedziemy dalej. A was zostawiam z podziwianiem widoków, póki jeszcze widno. Fajnie. Witajcie, moi mili, po przerwie. Nie odzywałem się za dużo, ponieważ, dlatego, zatem, bo i w ogóle nie miałem nic ciekawego do powiedzenia, ale co chciałem powiedzieć. Zima! Tu jest zima jak ta lala! Śnieg! osiemdziesiąt dwa kilometry do celu, a tu zima. Odezwę się do was tak naprawdę, jak zajadę na miejsce. Eee, no bo jeszcze mam w górę do dojechania. Stopni minus pięć. Jest ogólnie rzeźko strasznie. Śniegu nawalone, drogi niby odśnieżone, ale to wiadomo, trochę zawiewa. No i trzeba delikatnie, ostrożnie, uważnie jechać.
To skoro jadę ostrożnie, to do zobaczenia na miejscu.
I used to say I was sincere. I used to say I was sincere. I used to say I was sincere.
Z racji, że mi się nie chce w ogóle gotować, to na kolację mam jeszcze kaki dwie przywiezione z Włoch, albo z Francji, albo z Hiszpanii, nie wiem. W każdym razie ja sobie zjadam kaki i idę spać, bo jestem troszkę niewyspany yy, i wypadałoby. Jutro rano muszę wstać, bo siódmej chciałbym się zrzucić. A na dobranoc jeszcze macie, nie wiem, jeszcze czy dwa, jeden na pewno. Jakiegoś fajnego timelapsika. Także trzymajcie się ciepło i do jutra. Pyk!